Cześć, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Artur. Wjechałem właśnie do miejscowości Adamowo. No to jest położone tutaj niedaleko Wolsztyna. Jadę tutaj do klienta z prasą McHale'a F550. Oż ty cholero! Ty kurde! Oż to. Nie chcę za bardzo kopać, żeby nie
No, a weź pan jedź tam i tu, bo ten samochód wyjeżdża tak na...
No tak właśnie, bo trzeba, bo tu zastawione było, a to omyliło się i kurde.
No to jest takie właśnie początek
<laughs> No, błotka dostało trochę. I tego, nie idzie. O kurde. O. Się kurde namyl. Jeszcze trochę bym się tam pobujałem, siedział.
No wiosna idzie, wiosna idzie.
<laughs> No ale to kurde, nie ciągnik jedno, ale... A tu jakieś to jest kogoś? Kto ty to?
To jest działka tego tu sąsiada z przodu, ale na razie na to pomysłu nie ma i ci tu mają parking.
Aha, no ale wiesz, no to kurde musiałby zagrabić te dziury teraz.
Nie no, my tu uciągniemy ładowarką, będzie dobrze.
Aha, rozumiem. No mówię, tak kurde, nie sądziłem, bo tu pod górkę nie chciało tego.
No właśnie, tu delikatna górka na tym
Ale tu jest i to obciążone i... No niby... Nie no, bo to dobrze wszystko nie puściło, mówię, to jeszcze jest mróz, nie? Pod spodem.
No, ten brzeg puścił i to się...
No i to jest nie jeszcze tego.
No, jak to traktor uciągnął.
No to tam działamy. Maszyna jest. O, tutaj akurat się nie mi przeszkadzać. Dobra.
Sąsiad nie ma pomysłu, żeby nie kasował teraz pieniędzy za parking. <laughs>
Myśmy to uprawiali nie tak dawno.
Co?
Myśmy to z 2 lata temu jeszcze uprawiali.
Aha, tu była ziemia uprawna w tym miejscu, tak?
Tak, no ale no później stwierdziliśmy, że to nie ma sensu.
Aha, bo tak to...
Dobra, zostaw, ja to ładowarką ciągnę.
No.
Tak będzie prościej.
No, nie no, tam trochę muszę zasypać. No tak to kurde, by dziurę wywalił to... Dobra. O, co? O, bo tu dwa położę na obok. O kurde! Dobra! A, to takie lekkie dosyć tylko. Człowiek jak dotknę się, zawsze się ubrudzę tymi najazdami, jak takie mokre, nie?
Sklepie musi być, nie? Co zrobić?
No, nic na to nie zrobi. Dobra. Co, lecimy dalej. Wałek to wyciągniemy, tylko nie wiem, czy nie podniesiemy troszeczkę. Przekręcimy tym wałkiem, żeby te druty były bardziej do góry, żeby nam nie haczyło, nie? No, a to zaraz zrobimy. Ale tu siedzi. Wszystko. Dobra, a to odepniemy jeszcze.
Jak nowa.
No, teraz trzeba ją umyć jeszcze, nie? No, bo to dostała soli, to niedobrze. A tam, no, trzeba to umyć ją z tego błota i...
Co zrobisz?
Dobra, idę taki, wezmę ten. Jeszcze. Tuż ten. O, to. I można przekręcić troszeczkę tym wałkiem, tak żeby ten, albo w lewo, albo w prawo. O, jeszcze deczko. Lekko to idzie, nie?
No.
No.
Jakby nowe było.
No, o dobra, dobra, żeby nam nie haczyło. Wiesz co, wałek by najlepiej by było, można było go wypiąć.
Całkiem?
No tutaj, tu, aby ten kawałek. Tu aby odepnij jak możesz. O to, bo to nie będzie nam przeszkadzać, żeby nie pogięli go albo co tam, nie? No i tą końcówkę wyciągnie, ciągnie całą mi. Ona tu zostanie tutaj kawałek, na tym zostanie, nie? O. O, bezpieczniej bardziej będzie, nie? Dobra.
Arbos. Ciągnik z 7-letnią gwarancją i profesjonalnym serwisem w całej Polsce.
Tak patrzę, dobra, to zaraz wyciągnę jeszcze jedną rzecz. <clears throat> Pasują na jazdy, to wiesz co, podjedzie tu trochę, podniesiemy na tych ramionach i ją wyżej to zrobimy. Tylko tam muszę patrzeć, żeby nie haczyło tam spodem tym. Dobra, idzie, idzie. Nie no, napęda włączył, to idzie. Bo bez napędu, bo się ślizgać będzie.
On wjedzie traktorem, pan pojedzie.
Co?
Pan weźmie traktor i pojedzie razem.
No. <laughs> Co? Nie wiem, czy ją tyle podkręcimy. Da radę nam. Ja bym proponował, tylko musiał co zabezpieczyć ją. Pójdzie nam tyle, nie pójdzie.
Ten.
Wiesz co?
Bo nie, Ten zaczep można dać na dół.
A to no nie, najwyżej musi być.
Tak?
Tak, bo nie zejdziemy ją, nie?
Aha, racja, bo tam później się zegnie.
No.
Dobra.
Wiesz co? Ja tu myślałem to zrobić tak. Opuść, tylko wiesz co, zabezpieczę tę prasę, żeby nam się nie skulnęła.
No, no.
I to poniesiemy i tam się można wyciągnąć na ten sworzeń tam taki. A poczekaj, poczekaj chwilkę. Śmiało. Ile pójdzie? Idzie, idzie, idzie. Mało.
Dobra, tylko
O, dobra, jeszcze dawaj, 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 dawaj. Ja tam jest z tamtej strony. Wiesz co? O, bo to możemy sobie zrobić. To wyciągnąć. O, tylko zobaczymy, jak tutaj pasuje nam. A, tu jeszcze jest od cholery miejsca, nie? O. Lżej to kręcić. O kurde, dobra, dobra, tego. Dobra. Dobra, to idę, tu można popuszczać, a ja tam pas, bo od tego. Bo nie ruszymy. To teraz już można jechać. O. Dobra. I lecimy. Jakby coś opierało, to podłożymy pod koła jeszcze, nie? Oho. Mhm. Dobra. Na razie jechać. O, jakby było, bo to jest nie za...
chcieli rozszerzyć, nie?
No to później rozszerzymy, wiesz, tylko o to chodzi, żeby nam nie oparła, jeszcze musimy nie pod koła by trzeba będzie położyć, bo traktor nie jest taki duży, nie? Jak na dużym traktorze to wyżej zaczep jest, nie? Może przejdzie nam, nie? A będziemy patrzeć. Na pomalutku to może nam przejdzie, nie? Ale nie jestem pewien na 100%. O, dobra. O, chyba nie przejdzie, nie? Pomalutku. Przejdzie nam czy nie? Poczekaj. Może przejdzie, a jak nie, to podłożymy coś pod koła, bo mam jeszcze do podłożenia. Chyba nie. Co? Teraz pójdzie mocno w dół. Poczekaj, damy te kołeczki. I przejdzie. Jak już to tu przejdzie tu za ten łuk, to powinno być dobrze, nie? Przejdzie już, teraz przejdzie. Już jest dobrze, nasza. Dobra. A teraz delikatnie możemy, o, rozszerzyć. I lecimy. O. O. Możemy zabrać to. Nie przeszkadza. O. O.
O, pewnie. I jest dobrze.
Jest za wielka.
Nie za wielka, nie? Tam ja tu większa wychodziła, nie? Na tym, na naczepie.
To naczepę wjechać, będzie większa.
<laughs> Ale do tego traktora pasuje.
Elegancko.
No, bo jak...
Mógłby być zielony. <laughs>
No, traktor mógł być.
Nie, bo by się zlewało wszystko.
Nie, no dobrze jest, dobrze. Fajnie, że się udało. Musiało się udać, kurde, raczej. Dobra, to ja to sam rzucę.
Jeszcze tam ekstra włożyć, czy tak tylko?
Ja tam, no tam z boku można włożyć. Ja zaraz zrobię porządek z tym wszystkim. Daję za dokumenty. Podpisujemy, o. Nie, bardzo fajnie. No, bo większy traktor to mam jeszcze koła, to inaczej to zależy na jakim poziomie stanę, nie?
No, no, no.
No, to.
Na rampę mogliśmy jechać.
A jest?
W Olsztynie.
Aha, <laughs> nie no, zjedziemy, dobra. Elegancko, biorę, idę po dokument. O, tu taki mamy kod do wykorzystania w e-sklepie. O, to tak musi być, nie?
A, no dobra.
Na kolejne zakupy, a to w e-sklepie tylko, nie? To zadzwoń sobie pod numer, powiedzą co jak.
No, no, no. Dobra.
No.